Ale to są tory czynne, panie pośle. I nie może pan tutaj przebywać.
Wiem, wiem. Nie idziemy tylko zrobić zdjęcie tego syfu, które się wysypało z wagonu.
Rozumie pan? Panie pośle, ale naprawdę nie może.
Tylko,
Panie
Nie, idziemy zrobić
tylko.
pośle, naprawdę, ale nie może pan zrobić tutaj.
zdjęcie. Nie może mnie pan powstrzymać. Teren jest w zarządzie P K P Cargo.
Tak, ale tak, proszę pana, ale jest pan w torach czynnych.
Proszę to nagrywać. To jest interwencja poselska. To jest interwencja poselska.
I pan nie może tutaj przebywać.
To proszę mnie powstrzymać. Mieli rację. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Co leży? Teren jest w zarządzie P K P Cargo?
Tak, to są tory czynne i pan nie ma uprawnień do poruszania się po torach czynnych.
Dziękuję. Dziękuję. Chodzę obok torów. Chodzę obok torów. Co to kurwa jest? Wiecie, dlaczego tu jestem.
Panowie, spokojnie, przecież nie przewrócimy tych wagonów.
To nie jest przytyk do was. Ja szanuję naprawdę mundur.
Ja rozumiem.
Ale to nie, mo- nie może być zgoda na coś takiego.
Panie pośle, ja rozumiem, ale...
Co, co to ma być? Co to ma być? Wiecie, dlaczego nam nie pokazali kwitów? Służba celno-skarbowa? Bo dokładnie wiedzą, co idzie w tych kontenerach. Wyrok śmierci dla polskich rolników. Proszę bardzo. Bierzemy próbkę na inspekcji, żeby zobaczyć, co to w ogóle za gówno jest. Przez które bankrutują polskie rodziny i muszą wyjeżdżać do Niemiec na truskawki.
Rozumiem, panie pośle, no ale...